Cześć, dzisiaj wybierz talię. Temat dotyczy, kto o tobie myśli ostatnio bardzo często, bo może czujecie kogoś, jak jesteście wrażliwi, to wiecie, kto o was myśli, bo każdy ma swoją indywidualną energię. Jak ktoś jest dobrym telepatą, empatą, to wie, kto myśli, ale może, może karty wam to potwierdzą. Jeżeli nie, to może się dowiecie. Do wyboru talia Gold Foil, Foil Tarot z Pirytem, Universal Fantasy z Ametystem i Tarot Illuminati z jaspisem epidotowym, czy też jaspis smocza krew. Jaspis, jaspis z epidotem, ja bym to tak nazwała. No ale potoczna nazwa jest jaspis smocza krew, bo ma takie, tutaj czerwony jaspis jest, zielony jest epidot, a czerwony to jest jaspis. Chwila na zastanowienie się. I zaczynam od ametystu. Kto o tobie myśli? Wisielec, osoba spod znaku ryb, ktoś, kto się w życiu zawiesił, ktoś, kto zobaczył nową, inną perspektywę, zobaczył twoje sprawy, wasze sprawy z innej perspektywy. Ktoś, kto w życiu się bardzo poświęca, ale pomaga innym, ale nie pomaga sobie. Ktoś, kto wymaga odwieszenia, odcięcia się od czegoś, jakiegoś środowiska, sytuacji, bo tam już nic nie ma dla tej osoby. Ta osoba może o was myśleć. Kto jeszcze? Po trzy karty damy. Dziesiątka kielichów, osoba, która jest w małżeństwie już, jest bardzo szczęśliwa, która być może niedawno dopiero ożeniła się albo wyszła za mąż. Osoba, która być może was bardzo kocha i jest waszą drugą połową. Ktoś, kto może chce być z wami w związku. Ponownie ryby, rak, skorpion. Ktoś bardzo nastawiony emocjonalnie do relacji, ktoś, kto szuka szczęścia przez związek i w związku.
I kto jeszcze? Pustelnik, osoba spod znaku panny, tylko i wyłącznie. Osoba, która od dawna jest singlem, singielką z wyboru, ponieważ szuka własnej ścieżki, przerabia sobie coś. Jakiś ma bardzo, osoba bardzo analityczna, która jest bardzo mądra i w dalszym ciągu się dokształca. To jest osoba, która bardzo duży akcent daje na samokształcenie. Starsza osoba może być lub też stara dusza. Jeżeli znacie taką osobę i to pasuje, to dajcie znać w komentarzach. Druga talia to będzie druga grupa Piryt. Kto o tobie myśli? Trzy karty. Po pierwsze, Giermek mieczy, osoba młoda, ciekawska. Ktoś, kto, kto śledzi was w internecie, podgląda, próbuje się czegoś dowiedzieć, może ex, on, ona, ktoś młodszy od was i właśnie chce jakieś, szuka jakiejś informacji, żeby podjąć decyzję lub też po prostu jest ciekawy, co u was słychać. Osoba spod znaku wodnika, wagi albo bliźniąt. Kto jeszcze? Siódemka buław, osoba, która bardzo asertywna, która yy, ciągle czegoś nie chce. Osoba, która bardzo dobrze się broni, ale jednocześnie idzie w zaparte, uparta, yy, stawia opór yy, i nie za bardzo jakby chce, yy, może lubi się opierać po prostu i, i próbuje jakby sprowokować was do, do tego, żeby przebić się przez ten ich upór, lub też ktoś uparty, kto się po prostu cały czas upiera na swoim stanowisku, nie chce odpuścić. Yy, może być lew, baran, strzelec. I trzecia karta, kto to jeszcze może o was myśleć? Słońce, lew, osoba spod znaku lwa. I ktoś, kogo poznaliście w tamtym roku w lecie. Ktoś yy, bardzo pozytywny, radosny, ktoś, kto jest sobą, ktoś, kto jest autentyczny. Czyli tu mamy dwa razy lwa. Ktoś, kto być może ma dziecko i się cieszy z tego tytułu. To jest spełnienie marzeń tej osoby.
Albo ktoś, kto was chce w jakimś sensie rozweselić, że ma taką, <clears throat> mają taką pozytywną energię i dobrze wpływają na ludzi i myślą o was, co u was słychać. Bo słońce to jest jeszcze coś, co rozświetla jakąś sytuację, czyli ktoś, kto może o czymś wie i chce wam naświetlić jakiś temat, bo tutaj jest ktoś, kto szuka, jak tak jakbyście chciał dowiedzieć, czy wy już o czymś wiecie, czy nie. I czy się dalej opieracie na przykład przed czymś, żeby wam coś naświetlić, może. A jak nie, no to po prostu ktoś ciekawski, ktoś uparty i ktoś e, jednocześnie no, pozytywny, nastawiony do życia. I trzecia talia Illuminati. Kto o was myśli? Król kielichów. Osoba bardzo empatyczna, wysoko wrażliwa, która jednocześnie dobrze umie opanow- dobrze opanowana, jeśli chodzi o emocje, uczucia. Ryby, rak, skorpion. I ktoś, kto bardzo was kocha lub też osoba, która umie, rozumie miłość i rozumie tę głębię całą w relacjach. Ktoś empatyczny, wrażliwy, ktoś, kto może mieć dobrą umiejętności, dobre umiejętności, umiejętności telepatii. Dlatego wy ich czujecie, bo oni o was myślą, czyli tak jakby ta sfera jest między wami, taki kanał jest między wami otwarty. Druga karta. Kto to jeszcze może być? No tak samo. Ktoś, kto was bardzo kocha. As kielichów. Ktoś, kto jest totalnie w was zakochany i chce wam okazać uczucia. Chce, żebyście się otwarli na tą osobę. I trzecia karta. Siódemka buław. Ktoś, kto jest uparty i nie chce ustąpić. Lub też ktoś, kto wie, że wy się upieracie i próbuje was jakoś mm, otworzyć. Więc może być rak, ryby, skorpion i lew, baran, strzelec, lub też wy jesteście lwem, baranem albo strzelcem i oni są w was zakochani, a wy ich odrzucacie, upieracie się, że nie chcecie takich uczuć. Ale wydaje mi się, że to jest osoba bardzo uparta, która chce postawić, wie czego chce, intuicyjnie czuje, że wy jesteście dla nich, a oni dla was i będą o to walczyć. Także dziękuję za oglądanie i zapraszam po prywatne odczyty. Cześć.